No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor, na waszych ekranach Jerzy Szczurowicz. No a to jest czternasty odcinek kalendarza szczurowego. Słuchajcie, po wczorajszym, nie do końca pechowym, bo uważam, że to był jeden z przyjemniejszych odcinków do tej pory. Dzisiaj wchodzimy w odcinek czternasty. Ja wam wyświetlam na ekranie oczywiście wyzwanka, które pozostały. One od wielu odcinków się nie zmieniają, w sensie inaczej, nie zostają e, jakoś znacząco tutaj zakreślane, bo stoimy na sześciu e, wykonanych wyzwaniach przez szczury i nie tylko e, od, tak jak mówię, dobrych kilku odcinków. No ale każdy odcinek to dodatkowa szansa. Tych szans dalej pozostaje dosyć sporo, bo po tym odcinku będzie ich dalej, no, do dwudziestego czwartego dnia grudnia kilka, także, także moi drodzy, no, pozostaje mi po raz kolejny wam życzyć tego, by było takie lobby, które nie dość, że będzie przyjemne do oglądania, to jeszcze da wam tutaj nagrody. Wy oczywiście sami te nagrody możecie sobie zagwarantować. Przypominam raz jeszcze, łapka w górę, łącznie ponad tysiąc wam to gwarantuje. No a teraz zobaczmy, jakie lobby zostanie dorzucone Jerzemu o godzinie trzynastej czterdzieści czternastego lutego czasu polskiego. Jestem bardzo ciekaw, kto o tej godzinie w niedzielę, tak?
Check weapons and gear. We're holding for deployment.
Dzisiaj jest niedziela chyba, gra w Warzone. Zaraz się dowiemy. Mamy oczywiście rozgrzewkę. Stary piernik widzę, że jest w lobby, więc może polski szczur dzisiaj? Może to jest ten dzień?
Enemy dropping into the A O.
Zobaczymy. Zobaczymy. Ja testuję łamanie nóg, jak to działa na rozgrzewce względem normalnego meczu. No i mamy ostatnie dziesięć sekund do rozpoczęcia. Robimy to, robimy to, moi drodzy. Stary piernik rozłączono. Dlaczego on się przywitał i wyszedł?
All stations, we are green to go. Stand by for deployment.
Stary piernik z niego. Tyle powiem. Moi drodzy, zacznijmy więc ten czternasty odcinek. Wlatujemy już na Verdańsk. No i robimy to, co zrobić trzeba. Czyli ten oto tutaj kolega, którego widzicie. W ogóle w lobby mam innego operatora, tutaj mam innego. Za mało o tym mówimy. Ale ten oto kolega, którego tutaj widzicie, zaraz się sam wyeliminuje z tego meczu, a to pozwoli nam obserwować tych, którzy są w tej serii szukani.
Battle Royale.
Dobrze, wyskoczmy.
Keep clear of the gas. Get to the safe zone.
Rozbijmy się od razu tutaj przy parku o pobliskie wybrzeże. Dzięki temu trafimy do Gułagu, no a stamtąd już Aha, jeden H P mi zostało, tak?
Eliminate all targets in the A O.
jeden H P mi zostało. Chcecie mi powiedzieć, że mi jeden H P zostało, spadając z całym, z całym impetem twarzą w skały. Zostało mi jeden H P. <laughs> No, widzowie, przynajmniej sprawdzimy dno Werdańska. Ktoś kiedyś tak badał wybrzeże na Werdańsku? Co tam się znajduje? <laughs> Nic ciekawego. Kilka wodorostów. A od teraz też ciało Jerzego.
Welcome to the Gulag. Fight to win redeployment.
Ale trafiamy z lekkim opóźnieniem do gułagu, ale dosłownie, dosłownie jedna para przed nami w tym gułagu była, więc to nie będzie miało znaczenia w końcowym rozrachunku aż tak dużego. Po prostu zakończmy zaraz ten gułag i będzie, będzie start tego co zawsze. No nie jedna para, tylko y, dwie, bo jeszcze tutaj teraz walczą. Zobaczmy w takim razie, co się wydarzy, czy Mattia Silver, czy Dingo S P O.
Here we go.
O, skradanki, cacanki, ale Mattia Silver tutaj opętany, biega, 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 strzela i przegrywa.
Be ready. You're next.
Dingo S P O wygrywa. No i teraz przyjdzie chyba kola, tak, kolej na nas.
Earn redeployment or die trying.
Jest Jerzy. Lekkie opóźnienie mamy, ale wiecie, wiecie jak to jest. Tutaj to może nie mieć żadnego znaczenia. Moja klasyczna taktyka, czyli o właśnie tak. Kolega... Nie! On mnie trafił? Co za śmietnik.
The fight's over, soldier. Return to base.
Co za śmietnik, no. On nie trafił jedną kulką i to mu zaliczyło fraga. Oj. Najgorzej. Plus jest taki, że leci dosłownie tutaj za gościem. Znalazł klamę X M trzy dwa pięć. Ciężko w ogóle mi określić, kim on jest. Nie wiem, jak można sobie taki nick ustawić. O, widzi chłopa przed sobą i na niego kampi. Bait na jakiś granat. Okej, podchodzi. Chyba koleś będzie chciał na pociąg skoczyć. Ktoś tu też dojechał przy pociągu. O, wchodzi na plecy teraz.
<laughs> Nasz tu, nasza gwiazda, ale no na szczęście zostaje wyeliminowana. To była karma za to, że jedną kulką mnie wyeliminował z gułagu, gdy ja bardzo ładnie mołotowem sam to robiłem.
Changing mag. Inserting armor.
Mamy Mile E U.
Inserting armor.
Jeżeli miałbym spekulować po niku, to będzie to spocony gracz, ale to może być bait, to może być kłamstwo.
You're losing ground. Move it.
Calling in score streak.
Oj, musi tak uważać przy pociągu, bo można łatwo się wyeliminować. Ok, zauważył przeciwnika tutaj w budynku obok. Jest więc podjazd. I to będzie frag numer pięć, albo niekoniecznie, bo to jakiś granacik poszedł.
Inserting armor. I'm good.
I trzeba już bardziej pokombinować. Można tu jumpa zrobić z zewnątrz do okna, do góry. Nie robi tego jednak Mylea. Oj, i w ogóle czemu tak wybiegł?
Inserting armor.
Są kłopoty.
Throwing tactical.
Wszystko, co miał, rzucił. Tu już tego gościa nie ma, ale był gość tam.
Inserting armor.
Czyli on tam zrotował? Tak to mam rozumieć? Czy on z tego budynku zrotował za ten mur? Nie wiem, ale Mylea teraz sprawdza. I nic nie widzi, więc tutaj w ogóle się coś dziwnego wydarzyło. Totalnie ten pojedynek został wysłany do zapomnienia. Nie będzie, nie będzie końcowego rezultatu tego fighta. Mylea jednak gdzie widzi kropkę, tam jest zainteresowany. No i teraz podejmuje bardzo duże ryzyko, bo to zawsze jest ogromne ryzyko, wyjeżdżając właśnie w to miejsce. O, nabrał się na hologram. Też bym się nagra-, nabrał. I zabija go Greekstar. Ale tutaj nie było tylko Greekstara, był też Veirinha, który też się nabrał na hologram. Co ja obserwuję w tym momencie? Veirinha ma siódmy poziom. Czy on naprawdę kampił z Greekstarem, nie wiedząc o obecności samych siebie? Bo on też tu hologram rzucił i tu jest jego hologram. Na dole był hologram Greekstara. Co się tutaj wydarzyło? Czy oni naprawdę kampili, będąc obok siebie, nie wiedząc o tym? Nie zmienia to jednak faktu, że no, jednego już nie ma, więc nic z nim zrobić nie mogę, no ale drugi już jest. I to jest, moi drodzy, pierwszy szczur dzisiaj. Nie ma się co w ogóle tutaj zastanawiać. To jest szczur!
<clears throat> Nie wiem, który łącznie złapany już w trakcie tego kalendarza szczurowego, ale jest to o tyle istotne, że szczur odblokowuje wam szansę na wszystkie te wyzwania teraz. Zobaczcie sami. Może zrobić plus pięć fragów na wizji, w co wątpię. Może też zrobić plus dziesięć, w co jeszcze bardziej wątpię. Może zająć drugie miejsce. Możemy od teraz zacząć streaka trzech szczurów pod rząd. E, możemy spotkać gracza na tysięcznym levelu. Mm, to już jest bardzo ciężkie do zrobienia, ale możliwe jest. E, do tego może połamać nogi Wejlinia. E, może wygrać mecz w helce. Może wygrać no, z jednym fragiem już nie wygra. Może zginąć w gazie, może zabić się killstreakiem. <clears throat> Dużo rzeczy może się wydarzyć. Pierwszą z tych rzeczy jest zabójstwo Majlii w jego wykonaniu, więc jest to pierwszy frag na wizji. <clears throat> Obrzydliwy szczur. I to taki, wiecie, taki od serca szczur. <clears throat> Celowo sobie wybrał tę wieżę i uznał, że tu będzie zajebiście kampić i to po prostu robi. Wejlinia dwadzieścia jeden. Mam i tak nieodparte wrażenie, że on tutaj zginie szybciej niż później, ale może do tego czasu wam pięć fragów ubije, tak kampiąc na linkę. Może to się wydarzy. Natomiast wyobraźcie sobie w taki sposób grać w grę o godzinie trzynastej czterdzieści dziewięć w niedzielne tutaj popołudnie. No niesamowite. Niesamowite. Okay, spadły zrzuty. On oczywiście zrzutami niezainteresowany.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ale już kampieniem na innych tak. Kampieniem na innych już tak. Top sześćdziesiąt zrobione. Masakryczny gameplay. Masakryczny gameplay. Masakryczny gameplay. To trzeba było trzy razy tutaj powtórzyć, bo raz to za mało. Teraz z kolei nic sobie nie patrzy. <clears throat> No niesamowite.
Jest top pięćdziesiąt. Jest top pięćdziesiąt. Moje pytanie brzmi, i wy też możecie dać znać w komentarzach, czy waszym zdaniem on opuści to miejsce do momentu, aż... E, w sensie kiedykolwiek opuści to, to miejsce do momentu, aż jest tu zonka, czy nie? Bo według mnie nie. On tu będzie siedział do końca meczu, o ile będzie tu zonka. No dosłownie gra powinna banować, nie? Powinno cię wyrzucać z meczu za nieaktywność.
You've got gas moving in.
Za brak aktywności. Zaczyna mu się nudzić. Tak się już rozgląda w miejscach, gdzie się nie rozglądał. Ale czy to spowoduje jego rotację? No, śmiem wątpić. Śmiem wątpić, ale może czymś pozytywnie zaskoczy. Chociaż raz.
Changing mags. Reinforcing armor.
Frag numer pięć. Dla nas frag numer dwa. Jeszcze trzy takie zabójstwa na lince i robi wam wyzwanie.
Swapping mags.
Ta legenda. Wejrinia. Przyniósł mu koleś bronię, przyniósł mu atuty. No i tak się żyje, nie? Tak się widzowie żyje. Ależ to jest obrzydliwe, nie? Ajajajajaj. To jest praktycznie środek zonki. Tu co najmniej jeszcze dwie przyszłe strefy będą sięgały, nie? Co najmniej jeszcze dwie przyszłe strefy będą sięgały. Oj, jesteśmy... Jesteśmy widzowie w pułapce, naprawdę.
Loading new mag.
Nie, ani jednej kulki nie trafił. Ani jednej kulki w gościa nie trafił.
Changing mag.
Gratulujemy.
Ale dalej zastanawia mnie to, jakim cudem tam pod nim był wtedy ten jeszcze jeden gość ze swoim hologramem. Jak do tego doszło? To, to, to jest jakaś abstrakcja dla mnie. Jakim cudem?
Gas is inbound.
Loading new mag.
Marking new safe zone.
I tak jak spekulowałem, kolejna zonka też go zahacza. Strzela się teraz ze snajperem. A to jest pojedynek z gatunku, tak mu się nudzi, więc se postrzela, ale niewiele tutaj zostanie przez niego wskórane, niewiele wskóra, inaczej mówiąc.
Changing mags.
Nie ma niby atutu, który go chroni przed one-shotem. Czy ten koleś ma H D R-kę?
Swapping mags.
Fajnie by było.
Changing mags. Swapping mags.
O, dostał, dostał głowę, więc chyba nie ma H D R-ki ten chłop po prostu.
Incoming fire. Reinforcing armor. Loading new mag.
Zresztą nie wiem, jak, jak dokładnie te snajpy mają teraz profil, jakie profile obrażeń mają.
Gas is inbound.
O. Ale może się przeliczy? On go nigdy nie wyjmie z tego Maddoxa, tego snajpera. A może się przeliczy i dostanie gdzieś tutaj, nie wiem,
Changing mags.
w końcu tę głowę, no. To jest jedyny moment, w którym przydałyby się dosłownie O P one-shot snajperki, nie? Żeby go tu wyjąć. Z drugiej strony on też mógł mieć snajperkę. I wyobraźcie sobie wtedy trzymanie tej pozycji jeszcze z one-shot snajperką. Więc w końcowym rozrachunku lepiej jak tych one-shot snajperek nie ma. Bo wtedy taki szczur obrzydliwy jak Weirinha mimo wszystko nie ma tak łatwo możliwości zdobywania fragów na daleko. Musi generalnie ktoś do niego przyjść, żeby on tego fraga zdobył. A tak to wyj-, wyjąłby jeszcze pewnie kilka zabójstw spokojnie tą H D R-ką, nie?
Za minutę czterdzieści zamyka się kolejna ta.
There goes their armor.
O, ale teraz spieprzył.
Loading new mag.
Ale teraz spieprzył i koleś wylądował nad nim.
Swapping mags.
To mógł być trzeci frag na wizji, ale nawet takiego fraga nie wyjął. I teraz będzie konsternacja. Teraz, teraz jest niebezpieczeństwo, bo koleś jest nad nim. Czuję, że tego zgubi. Skup, będzie się skupiał na tym kolesiu nad nim. Może ktoś mu linką wtedy wyjedzie. O nie, dobra, on zleciał.
Loading new mag.
On zleciał. On nie miał cierpliwości, ten Pagi. Nie chciało mu się tam siedzieć. No i oddał mu tego fraga po prostu. Szkoda. Jest frag numer sześć, jest trzeci frag Wejrini na wizji, widzowie. To byłoby, to byłoby obrzydliwe, gdyby to on wam dał pięć fragów na wizji jako szczur. Można byłoby to zrobić w zdecydowanie lepszym stylu. No ale z drugiej strony, czego ja się spodziewam po wyzwaniu pięć fragów na wizji od szczura? Czegoś obrzydliwego mimo wszystko, więc, więc to dostaję. Top piętnaście. Czy on będzie w stanie zrobić dwa fragi na wizji? <clears throat> Jeszcze. Oto jest pytanie. Oto jest pytanie. Bardzo ważna też będzie kolejna zonka, bo jeżeli ona dalej będzie zahaczać o ten budynek, a według mnie będzie, to on tu dalej będzie siedział. Halo? Co on zrobił? On tu dalej będzie siedział. Jest jakiś pojazd pod nim. Okej. O, dostał snajpę znowu.
They're on me.
Traci kewy.
Reinforcing armor.
Wolno, bo wolno, ale traci.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
No i tak jak przypuszczałem, kolejna zonka też zahacza o jego pozycję. To było do przewidzenia. Kolejna już raczej nie, a więc no to będą ostatnie dosłownie trzy cztery minuty, które tu spędzi.
Swapping mag.
A następnie gdzieś będzie musiał się e, przemieścić.
Changing mag.
No i wtedy upatruję jego końca. Ale no niestety jeszcze trochę poczekamy. Jeszcze trochę poczekamy. No co się trafił za obrzydliwiec, to głowa mała, nie? Top dwanaście.
Gas is closing in.
Crazy. Ile tu już siedzimy z nim? Co, jakieś trzynaście minut? No, ktoś do niego strzela z tych górek. Gułag się zamyka za minutę. No i wtedy zamkną się też według mnie możliwości tego gracza. On w innym wypadku no, będzie musiał tylko na szczęściu opierać ten endgame. Skoro nie będzie mógł tutaj sobie bezpiecznie trzymać jedynego wyjazd, wjazdu do niego. Oho. Znowu mu się zachciało strzelania ze snajperami. Ale to dobrze, dobrze. Dobrze, że chociaż to robi, bo dużo osób wie, że on jest na tej wieży. Przydałoby się, by ktoś dosłownie poświęcił cały swój mecz na to, by kampić na niego pod tą wieżą i czekać dosłownie na moment, aż on, on, on zeskoczy, nie? To się może wydarzyć. Ja tak nawet kiedyś robiłem na Starym Werdańsku, że poświęcałem swa- cały swój mecz, żeby tylko szczura zabić z tej wieży. Skoro się nie dało go zabić wyjeżdżając tam, bo kampił z jakimiś claymorami i minami, to mogłem czekać na to, aż będzie musiał stąd wyjść.
Loading new mag.
I czekałem właśnie tam na dole. Oby był ktoś taki sam jak ja.
Gas is closing in.
Bo tak jak mówiłem, zonki już nie ma i musimy rotować. Zostało co prawda tylko osiem osób prócz niego w tym lobby, ale czuję w kościach, że i tak, pomimo tego, że niewiele już zostało, on tego nie wygra. Przynajmniej tak byłoby sprawiedliwie. To byłaby po prostu fajna karma, z której nie wyciągnie żadnej lekcji i pewnie będzie tak grał za każdym razem, gdy gra w tę grę. Bo mimo wszystko dało mu to sześć fragów. Wiecie, o co chodzi, ale no jakieś zadośćuczynienie dla nas by to było, nie? Top osiem. siedem osób w tym lobby. Dobra, będziemy zeskakiwać zaraz.
Gas is moving.
Bada sobie teren, ale niedokładnie bada ten teren pod sobą, więc gdybym to był ja tam gdzieś na dole, myślę, że bym go ubił bez problemu. Wystarczy na niego wykampić, tak jak on kampił na innych. Czyli dosłownie... O, o, o!
Brawo Modern Marco. Brawo Modern Marco. Co najlepsze, zabił go <laughs> jego własną bronią. Wyjechał mu na wieżę. Wejrinia rozłączono. Jaki to jest przegryw życiowy, nie? To jest głowa mała. Modern Marco w takim razie no zabiera wam szansę na a, no, odblokowanie nagrody, bo, bo Wejrinia tam dwóch fragów tylko potrzebował, które mógł tu zdobyć w endgame'ie. E, co więcej, Modern Marco sam już z meczu wyszedł. Zabił go Mabi, a mamy jeszcze Siarę w ogóle.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
dwadzieścia na dwadzieścia. Czy to jest sensitivity Siary? Czy to jest ten Siara, o którym myślę? No chyba nie. To chyba nie ten Siara. Mamy dziesięć fragów i trzech gości już tylko zostało. Okej, będą zakupy.
Requesting recon flyover.
No, bardzo mądrze, bardzo mądrze. Siara tutaj wie, wie co jest pięć.
Requesting recon flyover.
Poszedł zaawansowany besp. Co prawda teraz duchy chronią przed zaawansowanym bespem, co jest w ogóle kuriozum, ale i tak myślę, że ma dużo ciekawych informacji, których my oczywiście nie widzimy.
You're losing ground. Moving.
Hunt contract here.
Teraz coś zauważyliśmy. Jednego gościa co najmniej widzi. Weźmie sobie jeszcze wielką zwierzynę. To potencjalnie będzie widział też drugiego, jeżeli nie da na tego samego. Okej, tam też kogoś musi widzieć, tylko my go nie widzimy na mapie. A, teraz było widać kropkę. Okej, on jest w garażu. Ten... O!
You're in the top three.
Reloading.
Don't let up now.
Przyszedł, przyszedł pod celownik, jest więc darmowy frag jedenasty. No i ostatnich dwóch gości chyba wie, gdzie, gdzie oni są.
Requesting airstrike.
Dosłownie przed nim.
Target marked.
Puszcza nalocik, który nic nie zrobi.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. You're in the last two.
I jest jeden na jeden.
Now finish this.
Z, ze swoim, ze swoim zleceniem, z softą. Oj, ale dał kierownicę Siara. Ale dał kierownicę Siara w najważniejszym momencie. Softa go tutaj po prostu pokonał skillem. Totalnie Siara nie potrafił celować, trakować softy w tej sytuacji. I to Softa wygrywa ten mecz. Mm, czyli był jakiś bardzo dobry gracz po tym trackingu, tak, tak sądzę, w tym lobby. Natomiast my spędziliśmy praktycznie cały mecz z kim? Z obrzydliwym szczurem, który na szczęście meczu nie wygrał. I oby nigdy więcej, moi drodzy. Oby nigdy więcej. Widzimy się jutro. Dzisiaj było jak było. Na razie.